Anders Bardal urodził się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku w norweskim Steinkjer. Choć swój pierwszy skok oddał w wieku zaledwie siedmiu lat, na debiut w Pucharze Świata musiał sporo poczekać. Sezon dwa tysiące jeden dwa tysiące dwa był dla niego pierwszym przełomem w jego sportowej karierze. Młody i perspektywiczny Bardal został włączony do norweskiej kadry A. Co interesujące, debiut Bardala w Pucharze Świata został okraszony zdobyciem pierwszych punktów w historii jego startów. Miało to miejsce trzeciego lutego dwa tysiące pierwszego roku w niemieckim Willingen. Norweg zajął wówczas dwudzieste ósme miejsce. Niestety kariera Andersa przestała nabierać rozpędu, a sam skoczek zastygł w marazmie. Sytuacja Bardala jeszcze bardziej pogorszyła się wraz z nadejściem Miki Kojonkoskiego. Wówczas młody skoczek musiał ustąpić miejsca takim zawodnikom jak Sigurd Petersen, Bjørn Einar Romøren czy Lars Bysztel. Brak występów na najwyższym poziomie Bardal przekuł w sukcesy na niższym szczeblu. W sezonie dwa tysiące cztery dwa tysiące pięć oraz dwa tysiące pięć dwa tysiące sześć udało mu się wygrać cykl Pucharu Kontynentalnego. Puchar Świata nadal pozostawał jednak sprawą zamkniętą. Gdy Bardal nosił się zakończeniem sportowej kariery, nastąpił przełom, na jaki czekali chyba wszyscy fani sympatycznego Norwega. Pierwsze zwycięstwo przyszło dość niespodziewanie i miało miejsce na polskiej ziemi w Zakopanem w dwa tysiące ósmym roku. Dało mu to sporego motywacyjnego kopa i pozwoliło zakończyć sezon na najlepszym w karierze piątym miejscu w klasyfikacji generalnej. Najlepsze miało jednak dopiero nadejść. W sezonie dwa tysiące jedenaście dwa tysiące dwanaście często plasował się w ścisłej czołówce Pucharu Świata, a trzy razy udało mu się znaleźć na najwyższym stopniu podium. Pozwoliło mu to na zdobycie kryształowej kuli i dołączenie do znakomitej dwójki Norwegów, którym wcześniej udała się ta sztuka. Mowa oczywiście o Espenie Bredesenie i Vegardzie Opasie. Do swojej kolekcji Anders Bardal dołożył także złoty medal na Mistrzostwach Świata w Val di Fiemme oraz brąz na Igrzyskach Olimpijskich w Soczi. Jakby tego było mało, Norweg ma w swojej kolekcji także siedem drużynowych medali. Po zakończeniu kariery Norweg ma jak najbardziej poświęcić się swojej żonie Ingrid oraz dwójce dzieci. Anders buduje także dom w swoim rodzinnym mieście Steinkjer. W tym miejscu na pewno znajdzie czas na realizację pasji. Jedną z nich jest muzyka. Jak sam mówi, decyzja o zakończeniu kariery była spowodowana brakiem motywacji do dalszego skakania. Anders Bardal po zawieszeniu nart na kołku na pewno nie będzie się nudzić. Skoczek już zapowiedział, że czeka na niego posada w norweskim banku o nazwie Sparbank. W końcu nie po to studiował na Trondheim Business School, by teraz odcinać kupony na emeryturze. Bardzo dziękuję za obejrzenie pierwszego odcinka z serii Legendy Skoków. Pierwszym wprowadzonym do subiektywnej galerii sław był kończący w tym roku karierę Anders Bardal. Jeżeli wy macie jakieś swoje typy, kto może być kolejnym zawodnikiem, zostawcie je w komentarzu pod spodem, a na pewno wezmę je pod uwagę. Na razie, cześć!